Kucharze rywalizowali w drugim konkursie kulinarnym imienia Wiktora Kulerskiego. Straż Miejska na patrole wyruszy nowym samochodem.
W ubiegłym roku w Grudziądzu ukazała się nowa edycja książki kucharskiej Nauka gotowania do użytku ludu polskiego autorstwa Wiktora Kulerskiego. Z tej okazji przed rokiem zorganizowano pierwszy konkurs kulinarny. Z kolei dziś miejsce miała druga edycja tej kuchennej rywalizacji.
Jest to już drugi konkurs kulinarny imienia Wiktora Kulerskiego w oparciu o jego książkę wydaną w ubiegłym roku w Grudziądzu. Zorganizowaliśmy właśnie ten drugi konkurs. On odbywa się na terenie naszej szkoły.
Dzisiejszy konkurs dotyczył przede wszystkim rozdziałów 6 i 7 książki poświęconych rybom i jarzynom.
Dzisiaj prezentujemy potrawy z ryb i z warzyw. Jest to dosyć trudny temat ze względu na to, że uczestnicy turnieju muszą zachwycić jurorów tymi potrawami, które często nie są zbyt popularne, ponieważ nie każdy lubi ryby i nie każdy lubi warzywa.
Zmagania podzielone były na dwie kategorie. W pierwszej rywalizowały szkoły. Wśród uczestników nie mogło zabraknąć reprezentacji grudziądzkiego gastronomika.
Uczniowie przygotowywali się praktycznie 2 tygodnie pod okiem naszych nauczycieli. Oczywiście przepisy kulinarne są wzięte z tej książki, troszeczkę może unowocześnione, ale wszystko zgodnie z regulaminem tego konkursu.
Przygotowałyśmy siekankę ze śledzi i pieruszki.
Pierożki z kapusty.
A ile trwa przygotowanie takiej potrawy? Co trzeba wykonać, żeby powiedzmy wygrać dzisiaj?
Ogólnie przygotowywałyśmy potrawę bardzo długo, bo wczoraj zaczęłyśmy już po 12. Robiłyśmy do 16:20 i dziś dokończamy, więc czasu dużo jest w to wkładane, bo etapy przygotowania po prostu są długie.
W drugiej kategorii o tytuł najlepszej biły się przedstawicielki koła gospodyń wiejskich.
Na konkurs dzisiaj przygotowałam karpia w sosie polskim na Wilię, który się podaje na Wigilię po naszemu dzisiejszych czasach.
A teraz pani widzę jakąś sałatkę, tak? Jeśli dobrze mówię.
Pomidorowa to jest z pomidorów. Z pomidory krajane w talarki, cebula. Cebula jest przyprawiona solą, pieprzem, octem i olejem, oliwą. Zamieszane i właśnie i tutaj ten ocet daje bardzo taki winny smak tej sałatki pomidorowej.
A ile tak średnio czasu zajmuje przygotowanie takiej potrawy?
Wystarczy 10 minut.
Co pani przygotowujecie na konkurs?
W ogóle na przykład śledź smażony w occie i do tego ziemniaki zapiekane, karaski smażone na maśle i szpinak i karp w sosie szarym i właściwie piernikowym i pomidory właśnie według starych receptury z cebulą, z olejem i z octem.
W ubiegłym roku tytuł najlepszej zdobyła właśnie placówka z naszego miasta. Żeby powtórzyć to osiągnięcie, potrzeba spełnić kilka niezwykle ważnych kryteriów.
Są różne po pierwsze liczy się smak, liczy się wygląd potrawy, liczy się sposób podania tej potrawy, liczy się umiejętność prezentacji tej potrawy, no i przede wszystkim walory smakowe.
Ostatecznie w tym roku najlepszą okazała się reprezentacja z Zespołu Szkół Ekonomicznych z Tczewa. Grudziądzanie uplasowali się na trzecim miejscu. Kolejne kulinarne zmagania z książką Wiktora Kulerskiego w tle odbędą się już za rok.
Ogłoszony przetarg na zakup samochodu dla Straży Miejskiej zakończył się sukcesem i w ręce strażników trafił fabrycznie nowy pojazd.
13 lat temu kupiliśmy Skodę, Fabię małą, nową, salonową, a teraz po raz pierwszy samochód, który służy codziennie do służby, będzie służył mieszkańcom, będzie nam służył również do przewożenia osób zatrzymanych, ujętych, osób pod wpływem alkoholu.
Nowy samochód nie tylko jest nowocześnie wyposażony, ale także ma być jeszcze bardziej funkcjonalny, by usprawnić działania straży.
Co roku są bardziej, że tak powiem, wyposażone, lepiej wyposażone. Z całą pewnością będzie lepiej służył celom Straży Miejskiej niż te starsze pojazdy, bo Straż Miejska zajmuje się nie tylko bezpieczeństwem mieszkańców, ale również bezpieczeństwem zwierząt, również jeszcze innymi sprawami związanymi z porządkiem szeroko rozumianym, więc ten jest do tego wszystkiego dostosowany i bardzo praktyczny. Oprócz tego prawdopodobnie, bo jeszcze nie jeździ, dopiero będzie jeździł za chwilę, ma bardzo ekonomiczny silnik, czyli będzie tani w eksploatacji. No myślę, że jest to dobry zakup.
Okazuje się jednak, że nie tylko pojazd jest nowy, ale także sposób oznakowania.
W zeszłym roku zmieniły się przepisy, które narzuciły strażom miejskim i kolor samochodu, i sposób oznakowania. Wszystkie straże w Polsce, jeżeli od roku kupują samochody, to muszą kupić samochód srebrny i muszą go oznaczyć w taki sposób, jak ten nasz jest oznaczony.
Koszt inwestycji nie przekroczył zaplanowanej kwoty, czyli 100 tysięcy złotych, z czego 80 tysięcy to zakup samego samochodu, a 20 tysięcy to koszt związany z przystosowaniem pojazdu do obowiązujących wymogów. Na grudziądzkie drogi strażnicy nowym pojazdem wyruszą od poniedziałku, to jest 2 grudnia bieżącego roku.